Szanowni Państwo, to, że dzisiaj krytykujemy Ukrainę za ataki na Polskę, za brak wdzięczności za okazaną potężną pomoc, za tak naprawdę uratowanie ich państwa, to nie oznacza, że w jakikolwiek sposób wspieramy Rosję. Rosja to państwo terrorystyczne, zarządzane przez ludobójcę Putina. Ukraina musi zrozumieć, że Polska pomaga, ale ma pełne prawo, żeby walczyć o, o swoje, o swoje gałęzie gospodarki, takie jak rolnictwo, że nie możemy doprowadzić polskich rolników do nędzy. To, że przypominamy o ponad stu tysiącach naszych rodaków zakatowanych przez Ukraińców na Wołyniu i do dzisiaj nie ekshumowanych, bo często nie możemy ich ekshumować, bo państwo ukraińskie się na to nie zgadza, nie oznacza, że my zapominamy o rosyjskich zbrodniach na naszym narodzie. O tym, że celowo mordowano polską elitę i to nie tylko w czasie drugiej wojny światowej, ale również lata, lata wstecz. O zsyłkach na Syberię, o katorżniczej, niewolniczej pracy Polaków zesłanych w głąb Związku Radzieckiego, w głąb wcześniej Rosji. Nie zapominamy o Katyniu, nie zapominamy o mordowaniu polskich żołnierzy wyklętych, żołnierzy podziemia niepodległościowego, którzy często dopiero co walczyli z Niemcami, a przez Sowietów, Rosjan zostali bestialsko zamordowani. Nie zapominamy też o zainstalowaniu w Polsce sowieckiego aparatu terroru, państwa sowieckiego, czego reperkusje odczuwamy do dzisiaj, bo przecież dzisiaj Donald Tusk chce ludziom, którzy tworzyli ten aparat represji, przywracać wysokie emerytury. My to pamiętamy. Tylko na dzień dzisiejszy my nie jesteśmy w stanie wywrzeć na Rosji jako państwie barbarzyńskim presji dotyczącej polityki historycznej. No a jeśli na Ukrainie, która aspiruje do tego, żeby dołączyć do Unii Europejskiej, oddawane, oddawany jest hołd ludobójcom, banderowcom, no to tutaj mamy pole do współpracy, współpracy na, na poziomie państw, które są państwami demokratycznymi, które powinny się w tej kwestii dogadać, bo jeśli się nie dogadamy, to, to musimy to traktować tak, jakby w Niemczech dzisiaj, w centrach niemieckich miast, w Berlinie, w Hamburgu stały pomniki Hitlera, stały pomniki nazistów. No bo czy to banderowcy, czy niemieccy naziści, to byli zbrodniarze. I tylko tak to możemy oceniać. Pozdrawiam serdecznie.